Cały czas odczuwamy skutki pandemii, która no, w zasadzie nie wiemy nawet, kiedy się skończy, trwa już ponad dwa lata. I to pandemia, można by powiedzieć, wyzwoliła tematykę tego panelu.
Przekładaj się na
Oficjalnie już dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na warsztatach zapoznawczych z metodą LEGO Serious Play.
Zakończyliśmy właśnie panel dyskusyjny poświęcony zielonej gospodarce i bezpieczeństwu energetycznemu, a także uwarunkowaniom związanym ze współczesną geopolityką. Poruszyliśmy wiele tematów związanych z tym, na ile dzisiaj rząd, obywatele i biznes wspólnie podzielają pewne przekonanie na temat megatrendów gospodarczych, na temat właśnie megatrendu dotyczącego transformacji w stronę zielonej gospodarki.
Jeżeli chodzi o forum, myślę, że to jest wspaniałe miejsce, jeżeli chodzi o wymianę doświadczenia, wiedzy w zakresie różnorodnych obszarów gospodarczych i mam nadzieję, że te dyskusje przyczynią się później do działań w praktyce. Tak.